Cześć, cześć, tu Jedreck ze strychu rodziców, tam stoi maszyna czasu, ale dziś nie o tym. Dziś będziemy jeść dwa buldaki o potrójnej mocy. <clears throat> To są takie. To wymaga wytłumaczenia. To jest popularne koreańskie, bardzo ostre żarcie. Przy czym u mnie w pierwszej kolejności w Aldim się pojawiły i po jakimś czasie kosz z buldakami wyglądał tak. Zostały się ino te o podwójnej mocy. Te są o potrójnej mocy i nawet studenciaki z Alei Politechniki, tam w Lidlu kupiłem całe stoisko buldaków, też tego nie chciały. No, ja z całego Facebooka lubię grupę White People Making White People Food, gdzie są tego typu memy. <clears throat> Ja na tym kanale swoim miałem do tej pory takie właśnie badziewia dla białasów jak świńskie uszy czy surströmming. Pora pokazać, że ma się trochę melaniny i zjeść coś naprawdę ostrego. Dziewczyna mojego brata to najsłabszego serowego buldaka nie mogła zjeść. Te to kurde, kaszlałem już nad samym gardłem od oparów. Ciekawe, jak to będzie wychodzić. Ostre. Ostre, ale jadalne. W sumie prędzej bym zjadł <clears throat> kilka takich buldaków niż te surströmming. Lubię ten makaron. Żeby nie było, ja potrafię gotować. Dużo robię na woku. Jem zdrowo, zdaję sobie sprawę, że to jest 1000 kalorii <clears throat> badziewia. No ale tak na kanał to lubię się poświęcić. I zjeść coś dziwnego. Wychodzę ten makaron spacerkami.
Oj. No nie. Tak rekreacyjnie to bym tego nie jadł. Och. Chociaż najostrzejsze, co ja jadłem, <clears throat> to jak mi kuzyn chlusnął sos da bomb na kanapkę. <clears throat> Przez 15 minut <clears throat> chodziłem w kółko. To aż takie nie jest, ale jest tego dużo. <clears throat> I to się trochę kumuluje. Dobry sos. <clears throat> Byłem w Londynie w restauracji koreańskiej. Super żarcie. Ech, ale nie dla białasów. Takie coś. <clears throat> Chociaż myślę, że Polacy by się z Koreańczykami dogadali. Jest dużo kiszonek, jak to ich. Na przykład ulubione kimchi. <clears throat> Które też się u nas ostatnio pokazuje. Ech. Uff. No dam radę to zjeść. Czy mi najpierw taśmy zabraknie? Takiej w cudzysłowie. Ech. Coraz ciężej mi to wchodzi. Morda cała popalona. Napiszę w opisie, co to potem było na kiblu. <clears throat> Ale ja dobrze trawię. Posmarkałem się.
Mogłem to wideo oszukać, dać jedną saszetkę, ale z ręką na sercu chciałem uczciwie, bo mi się dobrze te wideo po czasie ogląda, to co ja będę oszukiwał. O Jezu. Wystarczyłby jeden taki makaron. Odrobinę garnek przypaliłem, robiąc to, ale już ogarnąłem. O Boże, jak to wygląda, pewnie jestem cały posmarkany. Mała przerwa, pokażę. Proszę. Saszetki puste. Koreańczycy, przesadziliście. O Jezu. Ja myślę, że te potrójne to będą zalegały u nas na półce w marketach.
Można to też kupić na Allegro, jak ktoś ciekawy. Nie tylko te najostrzejsze. Są różne dobre smaki. No dobra. O. O Boziu. Po co ja się tak poświęcam? Ale właściwie to prędzej bym zjadł takiego buldaka niż torbę świńskich uszów. <clears throat> Bo tutaj naprawdę tylko problemem jest to, że te skóresko ostre. A w ogóle makaron, sos, fajne wszystko. Oj, chyba na jakiś czas skończę z buldakami. Mam w domu jeszcze trochę zapasów. Ale potem to mi styknie. Okej. Dało radę.